Na filmiku tak śmieszne nie jest oczywiście, nie? Na filmiku on mi kurwica i chuj. Pasja albo nie. Red Dead Redemption, kurwa, minus 10 jak. Na grafikę, na mój kurwa komputer może. Kurwa, taki mod do jakiegoś GTA starego, kurwa. Aha, to jest to mapa.
Mhm.
Dobra, na pałę, kurwa, nie? Jak te cepeliny, czemu... O, hello.
O kurwa, już.
O, ty wiesz, że on mnie dusi, jak na dole, kurwa, byłem, nie? Dobra, zdalny lepisz na ryj, kurwa.
Jest.
O, super, widzisz? <laughs> Ty jest jakaś niewidzialna ściana w ogóle? Ja pierdolę.
It's gone, taki.
No ba, to gościu, kurwa. Ba, ja idę jeszcze raz, kurwa, na pałę i chuj. Tak będę, kurwa, w kółko robił. Jak te ameby. Nie wiem, jak ludzie tak robią i się cieszą, kurwa, z tego, albo coś. Nie wiem.
Ale patrz, spadł, kurwa.
A, to ty. O, push, kurwa, tak. Zwal kogoś w tej grze, kurwa. O! A, nie, bo tam ja dziurę akurat, no super, kurwa. Daj na pałę, kurwa, daj na pałę, kurwa, nie chuj. I on nas pozabija na pałę. O kurwa, ja pierdolę, żyję, ty to widzisz, kurwa? Ty co trzeba nagrać? Aha, nagrałem, dobra, kurwa, zajebiście. Daj tego sfela.
A, it's gone, takie jest.
O, ła, kurwa, drugie killa, ja pierdolę, o kurwa. Gość, kurwa, jaka super gra, killa się, kurwa, robi, nie? Ej, <laughs> ty mol jebnął na mnie pusza, kurwa, nic nie trafił, ja pierdolę. Ej, ja się przed nich chowam, kurwa, nie.
Goni cię Phasma.
Wiem, ja spierdalam. O, wyjebałem ją? Kurwa, ja pierdolę, ja mam drugi... Nie, trzeci kill już, kurwa, chyba, ja pierdolę. O, chyba trzeba spierdalać. <laughs> O, widziałem, kurwa, brawo ty.
O, Parpati poleciał.
Daj na pałę, jak inni, kurwa. Czemu ja tak nie mogę? Daj, kurwa, na pałę i chcę 10 killi, kurwa, i chuj. Super push na duchu, który się nie blokował. O kurwa, pająk. Ja jaką zdolność, ja pierdolę. Ty, z tej grze są zdolności, kurwa, ale fajna gra, nie? Kurwa. I to są właśnie ludzie, którzy recenzują tę grę. Pograłem 2 godziny i chuj. O, kurwa, duku, patrz. Aha. <laughs> Ty, kurwa, nie. Gość wali uderzenie, kurwa, jak ja jestem gdzieś na dole, kurwa, nie. <laughs> O, patego dzika, o, kurwa, ale nie spadł, ja pierdolę. O, kurwa, odpalił się, o, kurwa.
Pata goni.
Aha, ty cofka, kurwa, zajebista. Wygramy dla beki, a my to wygrywamy, że było śmieszniej chyba, nie? Wow, ty push, kurwa! Wow, mu push, kurwa! O kurwa, ja pierdolę, dobra gra!
Graj to inaczej niż dla beki, ja pierdolę, nie da się, kurwa. Grievous gin, kurwa, ma 0 HP, no weź, nie rób siary, kurwa. O kurwa, zepchnąłem go! O ja pierdolę! Wow, mam kolejnego killa, kurwa. I jeszcze, o, zdechłem tylko raz, niemożliwe.
Pomóż, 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 pomóż.
Nie, dostałem przypnięcie, kurwa. O nie, ktoś mnie bije, kurwa, pomocy. Aha, jakie ameby w to, kurwa, grają, ja pierdolę. Że grając na wyjebaniu nagle kille robię, a gra specjalnie, żeby super, kurwa, skill to gówno się dzieje, kurwa, i chuj. O, pa, na pałę napierdalam tylko i chuj, mam kille, kurwa, widzisz? Super jestem. Pro player, kurwa.
Mhm.
O nie, pomocy. Dobra, na pałę. O nie, tu jest kilka osób, spierdalam. O kurwa, czy ty odpalisz czwórkę, która nie zadziała?
No, zadziałała ci mu.
O kurwa, wypchnąłem kogoś, ja pierdolę, widziałeś to? Trzeba to nagrać, kurwa. <laughs> O, ja pierdolę. O kurwa, dziadek mrów przyszedł. O kurwa, zabiłem, ty, zabiłem Wudera 1 na 1, ja pierdolę.
A tak. A to patrz teraz, człowieku, jak wjeżdżam z harkiem.
O, i ten frajer na pałę, kurwa.
Patrz, patrz, co się dzieje w tym momencie, człowieku.
Widzę, gościu. Ja jestem pro playerem w tej grze, jakbyś o tym wiedział. Pa, zaginę zaraz, tak, bo tak zaplanowałem, to jest część mojego planu, że zginąć.
Aha!
<laughs> O kurwa. Ej, i dostałem przez blok, nie? I to jest dobra gra, kurwa. Jebałbym ludzi, którzy mi powiedzą, że to jest dobra gra, kurwa. Po czymś takim. Zesraj się, kurwa.
Wyjebał mnie człowieku dług z mapy, elegancko.
I on to przeżyje oczywiście, ta. Zesraj się. Trzech tu jest, ja pierdolę.
<laughs> To jest facet!
Ten... Ja pierdolę, jak on jest zbagowany z tą peleryną, kurwa. Ty widzisz?
No, dusi mnie.
A wiesz, że jeszcze żyję, kurwa, nie chociaż już nie powinienem.
I zgon. Tak jest.
O, duku, kurwa. O nie! Nie! Zdechłem! <laughs> Ja jestem pierwszy, kurwa. O nie, już nie, ty kurwa.
Aha. Człowieku, zrzuciłem fazmę ciubaką, czaisz?
Ty, ja muszę wziąć jakąś kartę na pusza, kurwa. Albo nie, bo w sobie to może to przez tą kartę się dobrze gra, nie wiem. Jakąś kartę na obrażenia większe, kurwa. Ej, jesteś, żyjesz? Hello?
No.
Aha, no to witam. Moje mafii, kurwa. O, super push.
O i zgon.
O, super. Duszenie, kurwa. Ej, WD, kurwa. Ej, aha, tak, balans, napierdalam się sam z czterema, kurwa.
A teraz.
Daj, napierdal na pałę, kurwa! O nie! <laughs> Widziałeś to? Ja pierdolę. Ale gówno, kurwa, nie.
O kurwa, ja zmartwychwstałem, kurwa, widzisz? Luke jest Jezusem chyba. O, lecisz. Wow, kurwa, mam killa zamierzonego, niemożliwe. O, zaraz będzie zgon też zamierzony. Mówię ci, ja zamierzam tego zgona.
<laughs> To co, teraz wjeżdżam.
O. Ty zabiłem go, kurwa! Miał zero staminy i go zabiłem.
Teraz wjeżdżam z Finkiem.
O kurwa. <laughs> Daję, chcę to zobaczyć, kurwa, daję, nygerze, kurwa.
Au!
O kurwa, push, który nie zadziała, ja pierdolę, ale to weź. Pa, dajesz go, dajesz go, kurwa, daj, napierdalaj! O kurwa, ty killa dostałeś za to, ja pierdolę!
No yeah!
Kurwa. Ah. O kurwa, tarcza, schronimy się w tarczy, kurwa. Join us, mate, ja pierdolę. I'm suck. <laughs> Ej, a, bo i się, kurwa, zostało. No i siedzą chyba z tą fazą, kurwa, to skapieni.
Idziemy tam do niej.
Gdzie to jest, kurwa, to? Aha, tu. A nie. To jest niżej chyba, kurwa. Tu jest zejście. Mówię, pum, kurwa, puść na rej, zdalny left. O, super blok. Ja już mam zdalnego, kurwa, zgona. O, dziękuję za HP. To wjazd, kurwa, jeszcze raz, na pełnej piździe, kurwa. Aha, coś nie pykło. <laughs> Ty, ja żyję. O, już nie żyję. <laughs> O, ja pierdolę. Gorzej, że możemy to przez tych idiotów przegrać, wiesz?
Ja też nie żyję.
I teraz będą wchodzić tam na pale i zdychać, kurwa, tak jak ja. Czy ja jestem prosem, nie?
Dobra,
To wiesz. Kurwa, jest mój zdalny Palpatine, kurwa, spierdalający. Dziadek, kurwa, czekaj. Zgwałć mnie, kurwa, dziadek. No i chuj, dziadek mi spierdolił.
jest. End.
Wygraliśmy? Nie pierdol. O kurwa!
No, bo się odjebałem Anakinem na pałę.
Ja pierdolę! A, no tak. A Lukiem się pierdolić, to ten droid się porazi, czy się blokujesz? Nie, i chuj, jelo, kurwa. I jakaś kurwa mnie jebana przebiła. Punktacji. <laughs> O kurwa, ojciec, ja pierdolę. <laughs>
Ale wygraliśmy, kurwa, wow.
No, no kurwa, rozjebałem wszystkich, byk.
To był mecz mojego życia.
<laughs> To jest.